Znowu ja, Agnieszka. Dzisiaj Wam chciałam pokazać, jak się nakłada paski wybielające zęby Blend-a-med 3D White Lux. Wczoraj Wam pokazałam mniej więcej, jak one wyglądają, a dzisiaj Wam pokażę, jak się je nakłada na zęby. To są te paski. Wczoraj Wam pokazywałam już. Te dłuższe są na górne zęby, więc najpierw nałożę je. Odklejamy pasek. Tu są takie strzałki, się pociąga, kawałek się odkleja. Ściągamy i nakładamy na zęby. To co tu zostało? Zaginamy pod spód i naklejamy. Wszędzie musimy sprawdzić, czy jest równo. Ok. Teraz nakładamy drugi pasek na dolne zęby. O. Upewniam się, czy wszędzie mam nałożone. I jest dobrze. Teraz tylko trzeba sprawdzić czas i odczekać 30 minut, później można ściągnąć. To na tyle, cześć.